Moje ukochane, ja zakładam was nad ranem. Dres, mam dres. Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja. Dres, mam dres. Idę w miasto w moich dresach, zrobię tu w delikatesach. Dres.
Spokojnie, dresu nie ma, tylko połowa. Idziemy, kochani. Udowadnić coś. Czasami mamy taki po prostu kompleks, mamy kompleks udowadniania czegoś. W szczególności dziewczyny w dzisiejszych modnych czasach. Słuchajcie, taki przykład. Mamy rasy biała, czarna i żółta. No chyba że jeszcze jest jakaś inna, ale mi nie wiadomo o niej. Słuchajcie, i teraz przykład. Mamy teraz jakiegoś tubylca z dzikiego lądu. I teraz dziewczyna biedna, wiecie, jakie są dziewczyny, nie? Nie dość, że ciekawe, to jeszcze po prostu, słuchajcie, no one po prostu, no jak żałują, to potrafią zrobić wiele. Naprawdę. A jeszcze dobra, wiecie, dobra wymówka do tego i koniec. I później taki tubylec z czarnego lądu, słuchajcie, wykorzystuje sytuację. Ty się starasz i nic. On przychodzi i koniec! Jego! Jak tak może być? Słuchajcie, biali w rasie białej, <clears throat> w rasie białej są rasiści. W czarnej też są rasiści. Nawet albinosów nie lubią. No i w żółtej też są rasiści. Wszędzie są rasiści! To dlaczego jedni wykorzystują słabość kobiet? Drugich? Tak być nie może. Naprawdę. Tak samo słuchajcie. Taka sytuacja. Ktoś musi, słuchajcie, no nie, że jestem rasistą. Bo nie jestem. Nie jestem. Nie. Ale ktoś musi tego złego zagrać czasami. Słuchajcie, przychodzi córka do mamy, nie? I mówi, że koleżanka ma fajnego chłopaka i jest czarny. I mówi, że ona też chce mieć czarnego. Co robi mama na komunię w prezencie? Daje jej 5 czarnych kolegów. No kurwa. Czyż to nie jest wszystko normalne? Kochani, nie dajmy się zwariować. Już tak nie może być. Czy może? No pytanie jest skierowane do was, kochani. Tak czy nie?
Jedyna, słuchajcie, jeżeli chcielibyście coś kiedyś, taka malutka dygresja, nie? W czasie tego odstawionego spektaklu, taka malutka dygresja tylko. Gdybyście chcieli jakąś sprawę nagłośnić, to najlepiej drogą tradycyjną, czyli pocztówki, pocztówki i jeszcze raz pocztówki. No listy są zamknięte, tak? No chyba że ktoś będzie otwierał wasze listy, ale pocztówki po prostu. To taka malutka dygresja. Tak jeszcze na sam koniec, słuchajcie, bo to się troszkę wygłupia mnie, ale ktoś musi właśnie grać tego złego, tak, czasami, bo nikt nie chce tego złego zagrać, tak? Wszyscy chcą tylko być dobrzy, że ale jak on kocha czarnego, niech ten drugi zrobi coś i powie jemu. Nie, kochani, tak nie może być. Wszędzie są rasiści. Czarni, biali i żółci są rasistami. W tych grupach. Ja nie mówię, że wszyscy, ale jakiś tam odsetek tych ludzi. I teraz słuchajcie, taki tam przykład, nie? Miałem kiedyś stawek, nie? I wpuściłem rybki. Czerwone, później wpuściłem niebieskie, jeszcze było okej, nie? <clears throat> Miałem dużo tych rybek, czerwonych, niebieskich. I później kolega dał mi dwie rybki. Czarne, sobie myślę, no kurde, no po co mi te czarne, skoro wiecie, no woda też jest w takim stawku tam wszystko czarne, folią wyłożoną czarną, tam nie widać tych rybek, nie? Ale mówię, no dobra, no biorę te rybki czarne, bo co, no. Ktoś musi przytulić do serca. Ktoś musi przyjąć, jak nikt nie chce, nie? Szkoda by było, żeby ktoś odrzucił. No dobra, no i mówię, biorę, nie? No dobra, po pierwszym roku było jeszcze okej. Po drugim też. No ale po trzecim, kochani, no gen progresywny dał się we znaki. Ja już nie widziałem rybek w tym stawku. To już nie było nic. Wszystko srokate albo czarne, sobie myślę, no kurde, ładnie. Co teraz? Zjeść. Nie. Zostawiłem tak, ale no wiecie, no. <laughs> No co mam powiedzieć? No. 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 No wiecie, bo są, słuchajcie, geny recesywne i progresywne, nie? Ja wam to wytłumaczę. Gen progresywny, recesywny, różnica jest taka, że jak macie osoby, które mają kolor czarnych włosów, to jeżeli dojdzie do spięcia, nie? Do rozmnożenia się człowieka, no to taki gen, jeżeli albo chłopak, albo dziewczyna ma czarne włosy, to ten gen zazwyczaj po prostu wygrywa z blondynem. Także szanujcie blondynów, kochani. Szanujcie blondynów i blondynki. Naprawdę. A już w ogóle jak mają niebieskie oczy. No to wiecie, no wiecie jak to po prostu jest. Nikt nie chce grać, słuchajcie, tego złego, czyli być tym adwokatem diabła. Adwokat diabła, adwokat diabła, adwokat diabła. No i Słuchajcie, wstrząśnięci i niezmieszani. Czasami to ma sens. I też, wiecie, chodzi o szybkość, nie? Bo jak coś zrobisz szybko, to to jest jak na drodze. Jak już robisz coś źle, albo wiesz, że robisz źle, to rób to powoli, bo może ktoś zauważy i zareaguje. Bo jak zrobisz szybko, to później jest mniej czasu po prostu ma ten drugi do namysłu, żeby jakoś zareagować. Może mu się uda, a może nie. No i pamiętajcie, cały ten odcinek to jest sketch nienormalnego pokoju. Sketch nienormalnego pokoju. Także peace! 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 I jeszcze raz peace! Idźcie się wysikać wszyscy, ale ze szczęścia, nie ze smutku. A na zakończenie zapalmy świeczkę pokoju. Może ołówek. Zobaczcie, jaki ołówek mam. Zapalimy świeczkę. Jest to balon, jest to świeczka.